Jak co rok, Ragnarok.
Koniec świata już o krok.
Coś nad nami pod chmurami się przewala.
Coś się czai na ulicach.
Coś po nocy groźnie krzyczy
i w Legnicy ludziom zasnąć nie pozwala.
Więc gdy znowu spać nie możesz,
martwiąc się, że to już koniec
i że będzie tylko gorzej.
osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na tej scenie, na której się znajdujemy, czyli w Teatrze Modrzejewskiej w Legnicy, zaprezentujemy Państwu niecodzienną produkcję, a właściwie powiedziałbym superprodukcję, bo oto siedemnastu aktorów, pięciu muzyków, historia muzyczno-dramatyczna opowiadająca o dziwnych, niepokojących, trochę mrocznych, ale też trochę groteskowych czasach z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego. Wodewil Liegnitz to napisana specjalnie dla teatru w Legnicy historia przez Roberta Urbańskiego tekst, Michała Kludzińskiego teksty songów, Marcina Partykę muzykę wraz z moimi stałymi współpracownikami, Paulina Andrzejewska-Damięcka choreografia, Łukasz Błażejewski scenografia i oczywiście całe grono fantastycznych aktorów Teatru Modrzejewskiej. To będzie historia pełna muzyki, pełna też niecodziennych inscenizacyjnych fajerwerków. Będzie się kręciła obrotówka, będziemy podróżowali w przeszłość do nieistniejącego, co prawda, ale teraz jakby wcielonego w budynek Teatru Modrzejewskiej wodewilu, który się nazywał Pałac Walhalla. dwadzieścia trzy songi i oprócz tego mnóstwo akcji dramatycznej, dwa akty, a więc, tak jak powiedziałem na wstępie, wielka superprodukcja, na którą bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.